W sercu Starego Miasta na Rynku Dolnym znajduje się urokliwe miejsce nazywane Skwerem Siedmiu Mieszczan. Nazwa ta związana jest z jedną z najważniejszych legend złotoryjskich. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku miasto nawiedziła epidemia dżumy, która zabiła prawie wszystkich mieszkańców. Ocalało tylko siedmiu mieszczan. W noc wigilijną smutni i zrozpaczeni spotkali się w rynku, przy miejskiej studni, gdzie zjednoczeni wspólnym bólem razem śpiewali pieśni religijne. Na pamiątkę tego wydarzenia przez całe wieki co roku na Boże Narodzenie mieszkańcy Złotoryi spotykali się w tym miejscu i wspólnie kolędowali. Tradycja ta przetrwała do drugiej wojny światowej. Po wojnie, gdy nastąpiła wymiana ludności związana z masowymi przesiedleniami, Niemców zastąpili przybysze z różnych części Polski, którzy początkowo nie znali historii miasta i jego tradycji. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku powrócono do wspólnego wigilijnego kolędowania w rynku. W ten sposób współcześni mieszkańcy Złotoryi kontynuują prawie pięćsetletnią tradycję. Ta piękna historia upamiętniona jest nie tylko w nazwie tego miejsca, ale i siedmiu lipach rosnących wokół fontanny górników. Jak już wspomnieliśmy wcześniej, przed wiekami w tym miejscu znajdowała się studnia miejska. Swoją obecną formę uzyskała w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy to powstała w tym miejscu fontanna. Jej twórcą był Franz Richter Elsner. Wyrzeźbił figurę i płaskorzeźby, symbolizujące postacie pięciuset górników złotoryjskich, którzy według przekazów historycznych wzięli udział w bitwie pod Legnicą w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku. Górnicy słabo uzbrojeni w większości zginęli, a ci, którym udało się przeżyć, zostali wzięci do niewoli i wywiezieni prawdopodobnie do kopalni należących do Wielkiego Chana. Wydarzenie to miało znaczące skutki dla rozwoju miasta. Złotoryjskie kopalnie złota podupadły, ponieważ zabrakło pracujących w nich górników. Fontanna stanowi przykład niemieckiej neoklasycznej sztuki monumentalnej, sławiącej kult ciała. Postać górnika wieńcząca obiekt ukazuje dzielnego, pracowitego i dumnego górnika Herosa o mocno uwydatnionej muskulaturze emanującego siłą. Rzeźba ta nawiązuje do kanonów grecko-rzymskich. Płaskorzeźba przedstawia górników walczących z wojskami tatarskimi. Obok znajduje się inskrypcja ze stosownym napisem w języku polskim i niemieckim. Skwer Siedmiu Mieszczan wraz z fontanną górników jest ulubionym miejscem odpoczynku mieszkańców miasta oraz turystów. To urokliwe, zacienione miejsce zapewnia ulgę i ochłodę w upalne letnie dni.
Przyciąga znawców historii średniowiecznej i drugowojennej. Jest też nierozerwalnie związane z ważnymi wydarzeniami miasta oraz historią wydobywania złota w Złotoryi.